Znaleźliśmy łódzką choinkę, piękna, ogromna, ale to poczekamy, jak się zaświeci. Zaraz tutaj wrócimy, przejdziemy jeszcze dalej po jarmarku łódzkim. No i takie jeszcze małe dekoracje dla dzieci, zabawy. Jakieś domki z prezentami pod tą naszą piękną, wielką łódzką choinką.
Dzień dobry, cześć.
O, stań sobie ładnie tutaj, zobacz. Mamy pełno paparazzi.
Tak jest. Wszystkim robię. Piona. A pod choinkę was. Mikołaja albo co tam? Nie bój się, on. Możesz mi powiedzieć, co chcesz dostać pod choinkę. Nie? Uwaga! Uwaga! Nie! Dawno tego nie robili?
O, nie jest,
A jaką ma pozycję? Zobacz, się wkręciła, jak gdyby Ale ona się wychyla coraz bardziej. No czułem, że to też mi się tak wydaje. Cieplej u nas.
Wracasz do mnie? Proszę.
Proszę bardzo. No chodźcie, nie wstydźcie się. Byliście już Mikołaja? Tak, a ty byłeś? Czyli byłeś niegrzeczny, się boisz. Chodź, jakoś to zagadamy.
Oj!
Nie bój się.
Mikołaju, a czy mogę liczyć na jakiś prezent w tym roku?
O, jeżeli było się tylko grzecznym, to każde dziecko Mikołaja dostanie dobry prezent.
A takie dorosłe dziecko też?
No pewno, że tak.
Dobra.
Dla Mikołaja wszyscy są dziećmi.
Okej, dziękuję Mikołaju.
Rozbłyśnie milionem świateł już wkrótce, ale to też nie będzie takie zwykłe odpalenie, ponieważ staje się to u nas już tradycją, że odpaleniu towarzyszy akcja charytatywna i podobnie było już tutaj w tym roku. Są z nami przedstawiciele firmy, która po raz kolejny pomogła, przekazała znaczną kwotę, bo 10 tysięcy złotych na szczytny cel, na Centrum Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży. Zapraszam do mnie bardzo serdecznie panią Klaudię Zalewską-Targ. Proszę, zróbmy naprawdę wielkie brawa. Drugi rok wykazali się wielkim sercem. Ale ciche te brawa, naprawdę, słuchajcie, to są bohaterowie, mają wielkie serca. Przekazują na szczytny cel kolejny, drugi raz z roku wielką kwotę, więc Bóg zapłać, dziękujemy serdecznie. Jest z nami również pani dyrektor Centrum Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży, pani Katarzyna Kuchta. Zapraszam również do nas bardzo serdecznie. Również brawa. Robią naprawdę dobrą robotę, dbają o zdrowie psychiczne dzieci. No i zapraszamy jeszcze serdecznie do nas wiceprezydenta Adama Pustelnika. Tak. Zapraszam tutaj do nas, panie prezydencie. Jesteśmy w komplecie, więc ja może przekażę tutaj głos panu Adamowi. Adam, śmiało.
Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, widzimy się tutaj co roku w tym bardzo szczególnym dniu i w bardzo szczególnej dla nas okazji. Zbliża się okres świąt, zbliża się okres radości, uśmiechu, bycia razem. Ale ten okres, zresztą tak jak wiele części roku, nie dla każdego jest okresem szczęśliwym i pełnym uśmiechu. I dlatego szczególnie ważne jest dla mnie to i szczególny powód do dumy daje mi to, że są ludzie w Łodzi tacy, którzy dbają o to, żeby każdy, kto jest w potrzebie, każdy, kto ma wyzwanie, każdy, kto ma problem, też był zaopiekowany i zadbany. I bardzo cieszę się, jestem bardzo dumny z tego, że są też w Łodzi firmy, które nie tylko dobrym słowem, co też jest ważne, ale też pieniędzmi wspierają to, żeby każdy w Łodzi, kto tego potrzebuje, też dostał pomoc. Więc dlatego, szanowni państwo, bardzo was gorąco proszę o wielkie brawa i dla Indygo Nails, i dla Centrum Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży przy ulicy Wierzbowej w Łodzi.
Firma Indygo Nails po raz kolejny wylicytowała to, żeby razem z nami odpalić tę choinkę, co zaraz zrobimy. Szanowni Państwo, nie przedłużając tego wystąpienia, zaraz odpalimy choinkę, zaraz damy nam kolejny powód do uśmiechu, do radości, do bycia razem jako łodzianie, łodzianki, Polki i Polacy. Bądźmy w tym okresie razem, cieszmy się, cieszmy się każdym dniem i cieszmy się naszym pięknym miastem i tym drzewkiem, które będzie rozświetlało i mam nadzieję przyprawiało każdego z Was o dodatkowy uśmiech. Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego, miłego wieczoru, a Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za kawał dobrej roboty, którą robicie dla mieszkańców i mieszkanek naszego miasta. Dzięki.
To jeszcze chciałem oddać na chwilkę głos pani Katarzynie Kuchcie, która jest dyrektorem Centrum Zdrowia Psychicznego. Może ona tutaj jeszcze przekaże kilka słów.
Dobry wieczór Państwu. Chciałam powiedzieć od siebie, że jestem dzisiaj bardzo wzruszona. Przyszłam podziękować w imieniu przede wszystkim naszych najmłodszych pacjentów za wsparcie od firmy Indygo Nails. Bardzo dziękuję Urzędowi Miasta w Łodzi za organizację tej akcji charytatywnej i Uniwersytetowi Medycznemu w Łodzi za pomoc w przeprowadzeniu licytacji. Pieniądze, które zostaną dzisiaj przekazane, posłużą nam na przeprowadzenie licznych warsztatów edukacyjnych, kulturalnych, pozwolą nam wyjść z naszymi pacjentami z naszego centrum na zewnątrz, skorzystać z różnych atrakcji, które na co dzień są dla naszych pacjentów niedostępne. Dzisiejsze odpalenie choinki myślę, że ma taki wymiar bardzo symboliczny. To światełko, mam nadzieję, że będzie niosło nadzieję i też przypomni, że to po naszej stronie, nas dorosłych, leży odpowiedzialność za wzbudzanie tej nadziei w dzieciach. Dziękuję uprzejmie.
Teraz oddaję głos pani Klaudii Zalewskiej-Targ, przedstawicielki firmy Indygo Nails.
Dobry wieczór. Szanowni Państwo, chciałam powiedzieć, że bardzo cieszymy się, że istnieją takie inicjatywy, dzięki którym możemy pomagać potrzebującym. W ubiegłym roku pomogliśmy Hospicjum dla Dzieci Łupkowa, w tym roku pomagamy Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży i bardzo się cieszymy, że po raz kolejny udało nam się wylicytować odpalenie choinki i dzięki temu możemy pomóc jak tylko możemy. Także dziękuję bardzo.
Ja zanim jeszcze przejdziemy tutaj do uroczystego odliczania i uruchomienia tej choinki, chciałem zwrócić uwagę, że z nami jest jeszcze jeden wyjątkowy gość, siedzi tutaj po mojej lewej stronie. Zwróćcie uwagę, taką ma długą właśnie białą brodę. Jak to w Łodzi bywa, też nie na takim zwyczajnym pojeździe, bo przyjechał na łódce takiej specjalnie zrobionej na tą okazję, więc zachęcam też, żeby zrobić sobie zdjęcia.
Powoli zbliżamy się do tego momentu, na który tutaj najbardziej czekaliśmy, czyli nasza łódzka choinka rozbłyśnie milionem świateł. Zapraszam panią Klaudię tutaj w to zaszczytne miejsce. Przed panią poważne zadanie, ale ma już pani doświadczenie z zeszłego roku, więc głęboko wierzę, że na pewno pani sobie poradzi. Ale nie zostawimy pani Klaudii samej. Pani Klaudia potrzebuje tutaj wsparcia, my to wsparcie damy, czyli zaczniemy sobie odliczanie od 10 do 0. I jak będzie 0, pani Klaudio, tak? Przycisk i choinka powinna nam tutaj się pięknie zaświecić. Czy Łódź jest gotowa? Jeszcze raz, czy Łódź jest gotowa? No okej, myślę, że jesteśmy gotowi, więc powoli zaczynamy. Uwaga! 10, 8, 6, 4, 2, start! Brawo, wielkie brawa! Nasza piękna łódzka, kolorowa, świąteczna choinka rozbłysła właśnie tutaj tysiącami, może nawet milionami świateł. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za przybycie. Jeszcze proszę się nie rozchodzić, bo nie koniec atrakcji, są z nami animatorzy. Za chwilkę będzie muzyka świąteczna ze sceny. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.
Kto zna, ten śpiewa. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas, I go to you and send it with a
Saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been. But if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Now the friends and come back, I'm hiding from you, and it's all back. My God, I thought you were someone to rely on me. I guess I was a shoulder to cry on, a face of a lover with a fire in his heart, a man undercover, but you tore me apart. Now I found a real love will never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Dzięki. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. You need love, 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 love. If you need loving, you've got love. It's been a while since the last time we met. Outside you seem stronger, but you said your eyes are laughing, people in a very special way. There is no point building walls.